Komfortowo i bez kosztów. Dom, w którym jest wszystko, czego potrzebujesz. Dom, w którym jest wszystko, czego potrzebujesz. Powietrzna pompa ciepła, wentylacja mechaniczna z odzyskiem ciepła, klimatyzacja i instalacja fotowoltaiczna zapewniająca w 100% zapotrzebowania na energię elektryczną. Tak wygląda współczesny dom samowystarczalny energetycznie. Czy to się opłaca? Dzięki firmie Iglotech, znanej hurtowni wentylacyjnej i klimatyzacyjnej, dystrybutorowi nowoczesnych urządzeń do domu oraz firmie SunCrew, zajmującej się instalacją urządzeń energetyki odnawialnej, możemy pokazać Wam ten samowystarczalny dom w budowie.
Ze względu na to, że do działki nie ma doprowadzonego gazu, stanęliśmy przed podjęciem decyzji odnośnie ogrzewania. Chcieliśmy mieć dom w zasadzie bezobsługowy, dlatego też zdecydowaliśmy się na pompę ciepła. Głównie ze względu na to, że jest bezobsługowa. Dom jest zbudowany z betonu komórkowego. Dodatkowo jest ocieplony styropianem o grubości 20 cm. Połacie dachu są izolowane pianką, a zapotrzebowanie domu na ciepło to 50 kWh.
Inwestor skontaktował się ze mną na etapie projektowym, gdy zastanawiał się nad rozwiązaniami, które są współcześnie oferowane. Od samego początku sugerowałem rozwiązanie poprzez połączenie pompy ciepła, fotowoltaiki, rekuperacji. Zapotrzebowanie energetyczne tego domu szacowałbym na 7-7,5 tysiąca kilowatogodzin rocznie. Zastosowaliśmy fotowoltaikę, 26 paneli na dachu, 9000 kWh rocznie. Taka instalacja jak na tej inwestycji spełnia stuprocentowe zapotrzebowanie energetyczne domu. Dom staje się bezkosztowy.
Powietrzna pompa ciepła Neoheat Eko 11 kW do ogrzewania domów jednorodzinnych. Ma wbudowany zawór trójdrogowy. Może jednocześnie zasilać i tradycyjne grzejniki, i ogrzewanie podłogowe. Zapewnia grzanie ciepłej wody użytkowej. Daje możliwość chłodzenia domu latem. Pracuje nawet przy minus 25 stopniach Celsjusza. Średnia wydajność urządzenia w sezonie grzewczym z COP równa się prawie 4. Z każdej dostarczonej kilowatogodziny energii produkuje 4 kilowatogodziny.
Pompa ciepła jest idealnym rozwiązaniem zarówno dla budynków już istniejących, jak również dla budynków nowo budowanych. Nie ma tu dużego znaczenia źródło odbioru ciepła. Możemy ogrzewać budynek pompą ciepła zarówno poprzez ogrzewanie grzejnikowe, jak również poprzez ogrzewanie podłogowe. Pompa ciepła Neoheat Eko 11 Pozwala nam na ogrzewanie budynku poprzez dwa źródła odbioru ciepła. Sterownik zawiera opcję do wysterowania dwoma strefami temperatury, także dajemy wyższy parametr zasilania na ogrzewanie grzejnikowe, natomiast niższy na ogrzewanie podłogowe poprzez zawór mieszający, który jest sterowany przez urządzenie. Szacowane roczne zużycie dla tego budynku to ponad 7000 kWh rocznie. Natomiast instalacja fotowoltaiczna będzie w stanie wytworzyć około 9000 kWh rocznie, co pozwoli nam na praktycznie darmowe ogrzewanie budynku. Z perspektywy użytkownika zarówno instalacja fotowoltaiczna, jak również pompa ciepła są to urządzenia bezobsługowe. W przypadku pompy ciepła możemy odpowiednio ustawić całe urządzenie poprzez krzywą grzewczą, która będzie brała pod uwagę temperaturę zewnętrzną i uzależniała ją od temperatury zasilania w budynku. Dzięki temu użytkownik praktycznie nie będzie musiał zaglądać do swojego urządzenia. Nie ma tutaj żadnych procesów spalania. Jedyne, co interesuje w tym przypadku użytkownika, to jego komfort cieplny w budynku. W razie gdyby miał zamiar zmienić jakiekolwiek nastawy, urządzenie Neoheat Eco 11 oferuje możliwość sterowania przez Wi-Fi. Z każdego miejsca na Ziemi użytkownik będzie mógł zmienić parametry swojego urządzenia i wpływać na komfort cieplny w budynku. Koniecznym elementem instalacji będzie nasz zbiornik na ciepłą wodę użytkową. W tym przypadku jest to 200-litrowy zbiornik na ciepłą wodę użytkową marki Neoheat dedykowany do pomp ciepła. W połączeniu z pompą ciepła nie możemy skorzystać z innego zbiornika niż zbiornik dedykowany ze względu na odpowiednio dużą powierzchnię wężownicy. Dodatkowo dla tego budynku, ze względu na układ mieszany, konieczne było zastosowanie bufora.
Zastosowaliśmy centralę wentylacyjną o wydajności 520 m3 na godzinę. No jest to oszczędność dla domu na energię rzędu 30% w skali roku. Jest to na pewno wartość, która w szybkim tempie się zwróci. Dodatkowo przy połączeniu z fotowoltaiką wszystkie urządzenia są zasilane słońcem.
Centrala wentylacyjna z odzyskiem ciepła Neovent KNV 520 LUX. Dla domów jednorodzinnych, sklepów, restauracji i obiektów użyteczności publicznej. Wyposażona w aluminiowy wymiennik ciepła przeciwprądowy o sprawności odzysku ciepła do 91%. Wydajność 520 m3 na godzinę. Przyjazny sterownik i możliwość ustawiania różnych trybów pracy. KNV Lux spełnia wymogi programu Czyste Powietrze. Można otrzymać dofinansowanie do 9000 zł. Klimatyzator KETA Fuji Electric RSG 09. Ma jednostkę wewnętrzną i zewnętrzną. Pracuje na ekologicznym czynniku R32. Jest bardzo cichy, a jednocześnie wydajny. Dzięki zastosowaniu wymiennika lambda o zwiększonej powierzchni oraz dużego wentylatora krzyżowego.
Ma dwa filtry usuwające nieprzyjemne zapachy. Filtr polifenolowy usuwa wszelkie alergizujące pyłki. Bardzo wygodne zarządzanie za pomocą urządzeń mobilnych. Automatyczna zmiana trybów pracy, regulacja nawiewów.
Jedyne koszta, które ponosimy, to opłaty licznikowe. Są to koszty rzędu kilkunastu złotych miesięcznie. W tym mieści się pełne wszystkie koszta związane z ogrzewaniem, chłodzeniem czy funkcjonowaniem kuchni indukcyjnej, wszelkich urządzeń w tym domu.
Dom, w którym jest wszystko, czego potrzebujesz, by był komfortowy i samowystarczalny energetycznie. Cel każdego inwestora? Mieszkać komfortowo, bez obaw o wzrost cen energii.
Planujemy wprowadzić się za około 3 miesiące, no i bardzo nie możemy się doczekać tego momentu.